Tylko spojrzeć się w krąg, tyle pól, lasów, łąk, na słoneczku się mieni i lśni. Aż porywa i rwie, takie piękne są wsie, lecz piękniejsze są bardziej od tych wsi kochane baby. Ach, te baby, człowiek by je łyżkami jadł. Tęgi chłop, co w swym ręku łamie sztaby, względem baby, jak to dziecko całkiem słaby baby.
Uprzejmi pomocnicy. Dobry człowiek wyobraża sobie, że tak zwany literat, no często również literata, jest najszczęśliwszą istotą na nieszczęśliwej ziemi. Szczęśliwsze są chyba aktorki, o których mówiła w Krakowie jedna światła przekupka. O, taka to ma życie moja pani. Na łóżku przez cały dzień leży, cukierki żre i gada z papugą. A na czymże to leży literat? Leży na obłoku roztopiony w ciszę. O papugę na obłokach trudno. Gdybym jednakże zaczął wyliczać pisarskie niedole, musiałbym nieprzerwanie pisać przez 7 lat i 7 miesięcy. Czarne ptaki trosk zlatują ze wszystkich stron świata i siadają na dostojnej głowie, przekonane, że to w drzewie wyrzezany bałwan. No, czasem zaś o zgrozo trudno nie przyznać racji zmyślnym tym stworzeniom. Nie będziemy jednakże nużyć czytelnika suchym wyliczaniem egipskich plag i polskich utrapień. Nie jest bowiem nasz przyprawianie go o rzęsiste łzy lub o pomyśl zmysłów ze zbytniego wzruszenia. Res sacra lector. Z pogodnym jesiennym uśmiechem zajmiemy się jedną szczególną niedolą wieszczów, układających wstrząsające romanse lub zwołujących rymy jak gołębie, aby się ucałowały. Otóż wciąż ktoś do nich puka, dzwoni lub pisze, trwożąc wieszcza i niepokojąc, a nieraz, gdy się nadarzy wyjątkowy mąci woda, doprowadzając go do zezowatej rozpaczy, zaburzeń lub do ryku, jaki rozstrony wydaje lew. Sprawiają to literaccy kibice, których niepoliczoną ilość odmian wymienia historia naturalna. Od łagodnych, mało szkodliwych, często miłych, nieraz zabawnych i rozbrajających, do ponurych wodogłowców upartych, nieumęczonych, zawziętych i zgrzytających zębami. Wybornym przykładem przyjemnego pomyleńca był ów, który razu jednego za kulisami krakowskiego teatru schwytał za poły Przybyszewskiego i rzekł wylewnie. Proszę mistrza, napisałem 4 dramaty, oto są. Tu paczkę pokazał 10-kilogramową. Czy mógłby je pan przeczytać i wydać mi świadectwo, że jestem niesłychanie zdolny i że mam bajeczny talent? Przybysz zaśmiał się na diabelski temat.
Spojrzał na gębę głupkowatą jak dojrzała dynia i powiada uprzejmie. Po co czytać? Ja panu bez tego dam świadectwo. I w garderobie Solskiego, który zakrył twarz, napisał taki dokument. Na usilne, osobiste żądanie pana Kapuśniaczka oświadczam, że jest on geniuszem. Podpisał, jakby to diabeł uczynił ogonem, a pan Kapuśniaczek stęknął z zachwytu. I ja, si parva magnis comprare licet, miałem do czynienia z takim przyjemnym urwirymem. Póki życia nie zapomnę tego ananasa i nie przestanę go wspominać. Toczyłem przed wielu laty srogie boje z urzędem skarbowym, który mnie cenił na wagę złota i tłoczył jak winne grono. Nasłał wreszcie na mnie poczciwego człeczynę, który ze zwycięskim okrzykiem rzucił się na jakiś mebel, załkał z radości i ogłosił, że od dzisiaj jest on własnością państwa. Opisał go i poszedł. A nazajutrz znowu przychodzi. Chciałem krzyknąć wedle Adama: kędy wszedłeś, wychodź tędy, bo cię przeklnę w imię Boga. Ale tamten tak rzewnie się uśmiecha, żem zmiękł. W jednej ręce dzierży jakieś pachnące warzywo, a w drugiej laurkę i szemrze jak strumyczek. Ja dzisiaj prywatnie, panie literacie, chciałem prosić, aby pan to przejrzał, bo ja w wolnych chwilach wierszyki układam. Ja mam ogromny talent, panie literacie. O, psia noga! Najpierw opisał szafę, a teraz opisuje kląskanie słowików. Nie pamiętam, czy wyszedł ode mnie żywy. W szaleństwie jestem straszny. Rzadki to jednak ptak, urzędnik skarbowy, co zawiązuje rymem ogony i dlatego taki nie jest plagą. No, nieco nikczemniejszego gatunku jest kreatura przemyślna, co proponuje literaturze brudne interesy. Zdarzyło się ongi, że do głośnego pisarza przyszedł mizerny podczłowiek i nie owijając sprawy w bawełnę, prawił kuszącym głosem. <clears throat> Mogę się ożenić z bardzo bogatą panną, ale panna jest cokolwiek pomylona i pragnie wyjść jedynie za artystę, <clears throat> za dekadenta. Otóż mam plan taki. Niech pan napisze powieść, a ja ją od pana kupię i <clears throat> wydam jako swoją. No, pan dużo zarobi, a ja się bogato ozenię.
Co pan na to? Romansopisarzowi najpierw odjęło głos, potem zalała go nagła krew, a gniew sprawiedliwy tak jego siły pomnożył, że wesołego jegomościa zabrało pędem pogotowie, no i długo potem się leczył. Opowiadali, że dentysta miał z nim wiele zachodu. Był to zresztą jedyny wypadek gwałtownych uniesień i przejmującego kataklizmu w spokojnej, uprzejmej i wytwornej literaturze, która do najdziwniejszych przywykła dziwów. Do zwyczajnych i wcale pospolitych należą prośby o naukę pisania wierszy. Zdarza się, że poczciwiec z wielkim sercem i małą głową pisze podanie do głośnego rymopisa, aby mu tenże w swojej łaskawości zdradził tajemnicę poetyckiej sztuki. No, po prostu jak to się robi. Czy wystarczy do tego interesu 6 oddziałów szkoły powszechnej, albowiem suplikant takim jedynie rozporządza kapitałem. Czy może się wyćwiczyć przez rok we wzniosłym rzemiośle? No, czy dość dużo za to <laughs> płacą, aby można wyżyć. Kandydat na wieszcza nie przychodzi zresztą z gołymi rękami. Znany jest bowiem w miejscu urodzenia ze zdumiewającej łatwości składania wierszy. Na wszystkich chrzcinach, weselach i pogrzebach wygłasza wyborne wierszowane przemówienia, tak wesołe i dowcipne, że boki można zrywać, no lub odpowiednio do okoliczności, tak wstrząsające, że serca pękają z trzaskiem, o czym świadczą załączone próbki z przemowy poetyckiej na weselu. Dziś, panno Zosiu, jest twój ślub, a jutro może czeka cię grób. Aby nastrój był tym straszliwszy, aby zimna otchłań tym zimniejszą się wydała, grób napisano grób <laughs> przez U otwarte. W dowcipnej, wesołej mowie wcale tego nie widać, a śmiechu było co niemiara. Nie należy znęcać się nad poczciwymi ludźmi, których uwiodła muza czarownica. Tym łapczywiej trzeba ogarnąć ponurym spojrzeniem szeroko rozrodzoną familię uprzejmych pomocników literatury. Och, straszne to jest plemię. Sami nie chcą pisać. Sami, nie pragną złudnej, pustej i zawodnej sławy. Wyznają śmiało. Może bym nie potrafił tego napisać tak jak pan, zresztą nie próbowałem, ale jestem przekonany. No i tak dalej. Albo nie mam czasu na zabawę w pisanie. I dlatego poczciwie, serdecznie, z braterską gotowością, z zaparciem, z ofiarnością godną podziwu gotowi są do współpracy. Jedni, nazbyt szlachetni, pragną procedernikowi odstąpić temat bezinteresownie, no byle wzbogacić piśmiennictwo rodzime. Inni natomiast żądają wspólnoty interesów, no <laughs> i umieszczenia ich nazwiska obok autora na okładce. Mały procencik z honorarium byłby oczywiście dowodem miłej i zgodnej współpracy. Ofiarowany towar jest rozmaity.
Czasem piękna dama takie wyborne ma pomysły. Rozwiodła się z mężem, który, łajdaczyna, wcale jej nie rozumiał. Życie jej było piekłem i najwspanialszą powieścią. Przeto dama będzie opowiadała o swoich okrutnych przeżyciach, a pan autor niech to pisze. No, książka będzie sensacją. Najczęściej jednak miłe damy, oj, oj, ofiarują ulubionym autorom swoje pamiętniki. Są ci bowiem niezmiernie łapczywe na zapisywanie zdarzeń każdego dnia i każdej godziny. Głębokie te przeżycia, pełne są wykrzykników jak cyprysy nad grobowcem i kropek niezliczonych, smutnych, ironicznych, trzy po każdym słowie, jak gdyby muchy zbytnio w owym czasie obrodziły. Pamiętnik jest lamusem, składem galanterii, destylarnią łez, fabryką perfum, szkołą obmowy, grobem marzeń, wylęgarnią nadziei, drzewem wiadomości złego i dobrego, butelką żrącego płynu i koktajlem z gorących napojów. Istnieją pamiętniki wysokiej klasy, tajemne spowiedzi głębokich dusz i wspaniałych serc. No, takich niestety nikt nie ofiaruje i obok takich przechodzimy z pełnym czci milczeniem. Damy strzegą zazdrośnie swoich bezcennych pamiętników, lecz wreszcie przychodzi na nie nieuchronnie czas, kiedy tajemnica zaczyna je parzyć. Oj, i wtedy rodzi się w nich pomysł, aby 16 kajetów drobno zapisanych ofiarować pismakowi jak kopalnię złota. Ileż tam intrygi i miłości, ileż powikłanych sytuacji, ileż boleści, ileż cierpienia. To też zdumienie najmilszej precjozy nie ma granic, gdy pismak w niemądrym liście odpowie, że nie pragnie korzystać z głębokich cudzych tajemnic, no i że pisze z głowy. Nie ulega wątpliwości, że obrażona dama czyni w pamiętniku dopisek. Wtorek, 24 listopada. Odmówił. Zawsze byłam tego zdania, że to idiota. Można by zrobić z tego trzy opasłe tomy i unieśmiertelnić damę, ale pismaki to niewdzięczny naród i nie rozumieją własnego interesu. Jeden z takich, wyborny niemiecki nowelista, załatwił sprawę pamiętników przeraźliwie krótko i fałszując prawdę, taki sobie wykoncypował pamiętnik, który powtarzamy swoimi słowami i w zwięzłym sposobie. Środa. Mąż przyprowadził na obiad jakiegoś niemiłego pana.
Czwartek. Ten Habes znowu przyszedł. Po jakie licho? Piątek. Znowu go diabli przynieśli tego pana Xa. Sobota. A, zostałam kochanką pana Xa. Dlaczego? Czy ja wiem? Czy jestem Maupasantem? Hojni ci ofiarodawcy są dostawcami en gros. Nierównie więcej istnieje jednak duchów przyjaznych, które nie mając do rozporządzenia kopalni diamentów, pragną ukochanemu autorowi posłać choćby brylancik. Wyborne powiedzenie, dowcip juszek, no niezwykłe porównanie lub dziwne słowo. Są to bardzo przyjemni członkowie korespondenci literatury, nieśmiali i wiele posiadający wdzięku. Drobne upominki utrwalają przyjaźń, często nawet nie podpisują listów, więc nie żądają odpowiedzi i chociaż autor nie korzysta z tej dobroci serca, jednak zawsze wdzięcznie się uśmiecha, wiedząc, że zacna osoba chciała jak najlepiej. Zacna osoba proponuje czasem najmilsze kretyństwa, które zasłyszała w tramwaju albo które synek przyniósł ze szkoły, lecz i to jej zacności nie umniejsza. Pewien znakomity poeta wypisał na drzwiach swego mieszkania, ulica Koszykowa, takie ostrzeżenie. Wywiadów nie udzielam, weksli nie podpisuję, rękopisów nie oceniam. Prozator dopisałby grubymi literami. Zwierzeń nie słucham, z pamiętników nie korzystam, rewolwer posiadam. Dziękuję bardzo.
Tylko spojrzeć się w krąg, tyle pól, lasów, łąk, na słoneczku się mieni i lśni. Aż porywa i rwie, takie piękne są wsie, lecz piękniejsze są bardziej od tych wsi kochane baby. Ach, te baby, człowiek by je łyżkami jadł. Tęgi chłopco w swym ręku łamie sztaby. Względem baby, jak to dziecko całkiem słaby baby. Ach, te baby.